Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Małgorzata Skawińska, jestem adwokatem Rzeszowskiej Izby Adwokackiej, współzałożycielką Kancelarii Prawnej Lexalis, w ramach której dzięki sieci zrzeszonych kancelarii wspieramy prawnie za granicą już w siedemdziesięciu pięciu krajach, w tym na terytorium Włoch. We Włoszech bardzo bliski jest nam obszar wsparcia prawnego transakcji nieruchomościowych. To też jestem wdzięczna i dziękuję organizatorom tej inicjatywy za umożliwienie nam podzielenia się z Państwem naszą wiedzą oraz zdobytym doświadczeniem. Z uwagi na ograniczony czas tego nagrania e, chciałam Państwa zaprosić do refleksji e, na temat e, wybranych zagadnień związanych z nabywaniem nieruchomości we Włoszech, e, które to zagadnienia postaram się przedstawić w sposób chronologiczny. Można bowiem wyróżnić kilka etapów w ramach nabywania nieruchomości we Włoszech. Pierwszy z nich, i to ten pierwszy krok, to jest zapewne zadanie sobie pytania, czy ja jako obywatel Polski mogę nabyć nieruchomość we Włoszech. Tutaj, proszę Państwa, odpowiedź jest jak najbardziej pozytywna. Jako obywatele Polski, tym samym obywatele państwa członkowskiego Unii Europejskiej, możemy nabywać nieruchomości na tych samych warunkach i na tych samych zasadach, co obywatele Włoch. Oczywiście będą pewne obowiązki formalne do spełnienia, choćby uzyskanie codice fiscale, czyli takiego odpowiednika polskiego N I P u, ale to o tym dalej w dalszej części mojej wypowiedzi. Kolejnym krokiem jest niewątpliwie zastanowienie się, w jaki sposób dotrzeć do bazy nieruchomości. I tutaj, jeżeli zdecydują się Państwo na zawarcie umowy pośrednictwa z agencją nieruchomości we Włoszech, to podobnie jak to ma miejsce w Polsce, wykreuje się, proszę Państwa, stosunek prawny pomiędzy państwem jako klientem a agencją, zgodnie z którym pośrednik będzie zobowiązany do dokonywania na rzecz państwa jako klientów czynności zmierzających do zakupu nieruchomości, w tym w szczególności poszukiwania ofert sprzedaży nieruchomości i przedstawienia możliwości zakupu zgodnie z Państwa wymaganiami. W zamian za to klient zobowiązuje się do um, uiszczenia honorarium.
za usługę pośrednika. I tutaj, proszę Państwa, na co zwrócić w szczególności uwagę. Jeżeli zawieracie Państwo umowę z agentem, którego agencja jest położona na terytorium Włoch, to warto pamiętać, że we Włoszech jest to działalność regulowana, co oznacza, iż taki agent powinien posiadać licencję pośrednika. Przy zawieraniu umowy warto zwrócić uwagę, jak, jakie prawo właściwe będzie obowiązywało w razie jakichkolwiek kontrowersji, w razie jakichkolwiek sporów. Warto również zatroszczyć się o to, aby umowa pośrednictwa była sporządzona w dwóch językach. Jeżeli nie polsko-włoskim, to w polsko-włoskim, polsko-włoskiej wersji, to może włosko-angielskiej. To co ważne, aby osoba um, uprawniona do tego zweryfikowała też jakość tego tłumaczenia. Może się bowiem zdarzyć, tak niestety z mojej praktyki to wynika, jestem również tłumaczem przysięgłym języka włoskiego. Okazuje się, że nie zawsze te dwie wersje językowe są ze sobą zgodne. Bardzo ważna kwestia to jest kwestia wysokości i warunków wypłaty wynagrodzenia. Może się bowiem tak zdarzyć, że w umowie z agencją przewidziany jest zapis, zgodnie z którym konieczna jest wypłata wynagrodzenia, nawet gdy do transakcji nie dojdzie. Czasem z obiektywnych powodów, na przykład za, zastrzeżonego prawa pierwokupu. Po, e, załóżmy, że już mamy tą nieruchomość, udało się, agencja wsparła nas skutecznie w, w, w uzyskaniu takich informacji. Zatem dochodzimy do etapu umowy przedwstępnej, która, który to etap no, nie jest etapem obligatoryjnym. Oczywiście może być od razu przeprowadzona, zawarta umowa przyrzeczona, umowa sprzedaży, natomiast niejednokrotnie mamy do czynienia z umową przedwstępną. I tutaj bardzo ważna informacja, gdyż umowa przedwstępna we Włoszech może być zawarta w taki sposób, iż państwo składają ofertę. Jest to tak zwana proposta d'offerta, która w momencie akceptacji przez drugą stronę staje się umową przedwstępną.
Tym samym należy zwrócić szczególną uwagę i mieć szczególną ostrożność co do tego, jakie dokumenty się podpisuje, w szczególności jeżeli nie jesteśmy reprezentowani przez profesjonalnego pełnomocnika. Zdarzyło się bowiem niejednokrotnie, że właśnie już w momencie zawarcia umowy z agencją, taka agencja od razu przedkłada do podpisania tak zwaną proposta d'offerta, która może się okazać później wiążąca. A co, jeżeli wskutek przeprowadzonej analizy stanu prawnego już Państwo nie będziecie zainteresowani nabyciem tej nieruchomości? I tutaj jesteśmy właśnie na tym etapie badania stanu prawnego, ale również stanu technicznego, stanu faktycznego nieruchomości. Jest to zazwyczaj etap, który właśnie następuje po zawarciu umowy przedwstępnej, albowiem strony już wstępnie przyrzekły sobie, tak, zawarcie umowy sprzedaży, jednakże warunkiem dojścia do takiej umowy jest właśnie weryfikacja, iż ta nieruchomość spełnia, spełnia dla mnie istotne warunki. W takiej sytuacji konieczne jest przeprowadzenie właśnie analizy stanu prawnego, rejestru katastralnego, rejestru hipotek, w szczególności co do właściwości nieruchomości, ale i też czy osoba, która podaje się za właściciela, jest rzeczywiście osobą upoważnioną do tego, aby dokonać skutecznego zbycia nieruchomości. Podobnie jak w naszym systemie, proszę Państwa, umowa sprzedaży nieruchomości musi być zawarta w formie aktu notarialnego. Tym samym notariusz jako osoba zaufania publicznego oczywiście zweryfikuje pewne kwestie, które będą Państwa zabezpieczać, czy to właśnie co do istnienia hipotek, istnienia zadłużenia, istnienia wierzytelności innych osób, czy ograniczonych praw rzeczowych na nieruchomości. Niemniej jednak pamiętać należy, iż notariusz nie jest pełnomocnikiem żadnej ze stron i nie będzie podejmował Nie będzie podejmował tutaj żadnych czynności, które w szczególny sposób miałyby zabezpieczyć Państwa jako jedną ze stron umowy. Jeżeli chodzi o jeszcze kwestie formalne umowy przyrzeczonej, pamiętać należy, że w przypadku osób nieposługujących się językiem włoskim obecne będą musiały być dwie osoby jako świadkowie przy akcie oraz tłumacz, który tą umowę będzie tłumaczył. Oczywiście możliwe jest zawarcie takiej umowy przez pełnomocnika, wówczas wchodzi w grę również pełnomocnictwo udzielone przed polskim notariuszem i odpowiednio przetłumaczone oraz zalegalizowane. Kończąc, proszę Państwa, to krótkie wystąpienie, chciałabym pozostawić Państwa z pytaniami, które powinna zadać sobie osoba, która zainteresowana jest nabyciem nieruchomości we Włoszech. Po pierwsze, z jaką nieruchomością mamy do czynienia? Czy stan prawny nie budzi wątpliwości? Jakie podatki i opłaty jako właściciel będę musiała, będę musiał uiszczać? Jakie obowiązki przejdą na mnie jako nowego właściciela nieruchomości? Czy istnieją następnie przeszkody w przeniesieniu własności nieruchomości? Czy istnieją prawa osób trzecich, prawo pierwokupu? Jak wygląda dostęp do nieruchomości w przypadku, gdy nieruchomość jest jeszcze w trakcie budowy? I bardzo ważna kwestia, jak wyglądają koszty całkowite transakcji, w szczególności na jaką wartość, na jaką kwotę zostanie obliczony podatek od zakupu. I tutaj, proszę Państwa, zostawię Państwa z tą informacją odnośnie przewodnika, w którym dzielimy się z Państwem na ten temat. Razem z mecenasem Jackiem Romanowem przygotowaliśmy przewodnik dla inwestorów, którzy są zainteresowani nabyciem nieruchomości we Włoszech. Możecie Państwo zweryfikować sobie, zapoznać się z tymi informacjami również na stronie udostępnionej na Facebooku Casa in Italia, Twój dom w Italii. Państwu bardzo dziękuję za uwagę i liczę, że będziemy mogli kontynuować takie rozważania w szerszym gronie. Dziękuję bardzo jeszcze raz za zaproszenie mnie do tej inicjatywy i życzę Państwu bezpiecznych, skutecznych transakcji, które pozwolą Państwu spełniać marzenia w postaci posiadania domu we Włoszech.